A co jeśli dojdzie do tego, że zamkną tę szkołę? Masz jakiś pomysł, co dalej?
A jeszcze nad tym nie myślałem i mam nadal nadzieję, że wywalczymy.
Mamy wielką pretensję o sposób zaproszenia nas na tą sesję Rady Powiatu, bo przecież doskonale wiemy, że każda sesja każdego samorządu jest otwarta, czyli ktoś wchodzi, informuje przewodniczącego, zapisuje się do protokołu i występuje. Ja zgłosiłem do pana przewodniczącego Rokity trzech mówców. Bernadeta Glac, wójt gminy Piotr Tyrlik, przewodniczący Rady Gminy Węgierska Górka Wojciech Sobel. Nie zostaliśmy dopuszczeni tak naprawdę do głosu, nie słuchano naszych argumentów i przeszkadzano. Jeżeli my przychodzimy tutaj z propozycją jako samorząd do pomocy, to nie może być tak, że mówi się, że my kłamiemy. Bazowaliśmy dzisiaj w rozmowie na dokumentach przekazanych przez radnych powiatowych. Więc może trzeba zadać pytanie, jak się odbywa liczenie w tych dokumentach? Mówię to jako samorządowiec. Jak się odbywa liczenie? Jak się prowadzi takie spotkanie? To nie chodzi o to, czy ktoś pomyślał na przykład o młodzieży, żeby się mogła wypowiedzieć. Tak naprawdę wstrzymanie się od głosu w tak trudnej sytuacji nie rokuje zbyt dobrze. To nie ta młodzież zrobiła tą wielką dziurę. Ta młodzież nie została nawet dzisiaj dopuszczona do głosu z ambony. Może po raz pierwszy by wypowiedziała się. Może do kogoś by dotarły te słowa, co młodzież ma do powiedzenia. Jak to ma wyglądać w końcu? Jeżeli się mówi, że z samorządem się rozmawiało, to proszę bardzo, może jeszcze trzeba raz usiąść, a nie na sztywno z terminem się zabawiać. czternaście dni nie ma żadnego znaczenia. Nawet dwa lata nie ma żadnego znaczenia w tym momencie. W tym momencie jest kwestia, jak rozwiążemy do końca tą sytuację. Jak to się wszystko potoczy, bo na pewno młodzież tego tak nie zostawi, samorząd także i także rodzice.